Czytamy Diunę, czyli poszukujemy chrześcijańskich wpływów w Diunie Franka Herberta.
Dominika Gorgosz-Złoty przed mikrofonem. Zapraszam wraz z moim gościem, księdzem Łukaszem Knosalą, duszpasterzem akademickim, na takie cotygodniowe spotkania. W trakcie tych spotkań będziemy sięgać po wyjątkowy cykl książek, chyba tak możemy powiedzieć. Książek, ale teraz także filmów, są też i gry planszowe. To już mówię tak z punktu widzenia mojej pasji, w których wszystko kręci się wokół Diuny. Diuna to fascynujący świat, który wciągnął naszego gościa, ale który okazuje się, że może być także inspiracją do rozmów właśnie. Do rozmów z księdzem katolickim i także do poszukiwania takich chrześcijańskich także wartości.
Dokładnie tak. Interesuje mnie Diuna jakby z kilku powodów. No, pierwszy powód to jest taki bardzo prosty, że jako po prostu ksiądz i trochę bardziej teolog i zajmujący się teologią dogmatyczną, dla mnie dobrą odskocznią jest w ogóle literatura innego typu niż jakaś obyczajowa, czy właśnie teologiczna, czy nawet taka stricte właśnie religijna. I science fiction, które Herbert proponuje, autor Diuny, no mnie po prostu zainteresowało, zafascynowało. Okazuje się po lekturze Diuny, że to jest bardzo synkretyczna, religijna książka wielopłaszczyznowa. No to tym bardziej mnie jakby tak zainspirowało i też myślę, że warto ją rozkodować. To taki jest biskup Barron, Robert Barron w Stanach Zjednoczonych. On ma taki cykl wykładów rozkodowujący w kulturze, między innymi literaturze, filmie, wątki chrześcijańskie.
Będziemy spotykać się co tydzień właśnie o tej porze na naszej antenie, żeby rozmawiać, żeby poruszać kolejne tematy i gdy przygotowaliśmy sobie plan na tegoroczne wakacje, zastanawialiśmy się, jakie tematy poruszać i okazało się, że to będzie 9 spotkań, a tych spotkań mogłoby być zdecydowanie więcej, ale od czegoś trzeba zacząć. I od razu, kiedy pojawia się hasło Diuna, to od razu kojarzy nam się taki tekst, który określany jest właśnie w Diunie jako pomarańczowa Biblia Katolicka. I tutaj od razu pojawia się pytanie, czy to jest nawiązanie do naszej Biblii, czy są te same treści, czy może zupełnie inne, a może ta pomarańczowa Biblia Katolicka w ogóle zupełnie inną rolę spełnia.
Zdecydowanie spełnia całkowicie inną rolę niż Pismo Święte, o której pani mówi. Ta pomarańczowa Biblia, czy Biblia protestancko-katolicka, bo to pomarańczowe to jest taka kalka prześmiewcza troszeczkę. Natomiast tak, żeby uzmysłowić, to jest Biblia, którą otrzymuje główny bohater Paul Atryda od doktora Yuwei. To jest ten doktor, który jak ktoś ogląda film, zdradza Leto Atrydę, wydaje go Harkonnenom. Przed tym wydarzeniem doktor Wuwei Daje Paulowi Biblię właśnie protestancko-katolicką. To jest taki jakby, tam u Herberta wszystko jest takie plastyczne i tajemnicze opisane. To jest taka skrzyneczka, której nie można jakby, ją się dotyka i odsłania się papier, ale nie można tego papieru dotknąć, bo on jest tak delikatny, bo to jest starożytna księga. I taka księga, w której jest wiele prawideł zapisanych, one bynajmniej nie dotyczą takiej, jakbyśmy powiedzieli, narracji tekstowej Pisma Świętego, ale są tam na przykład takie teksty jak, bo one zawierają elementy najstarszych religii, o których warto, żeby ten Paul, przyszły król, wiedział. Na przykład jest tam napisane tak: nie będziesz kaleczył ducha, albo nie będziesz czynił maszyn na podobieństwo ludzkiego umysłu. Tam są poukrywane pewne takie ścieżki, które się będą przewijać przez wszystkie tomy Diuny, wszystkie rozdziały.
Ale od razu te stwierdzenia, które ksiądz tutaj przytacza, od razu nam się też kojarzą chociażby z naszymi przykazaniami.
Dokładnie tak. No, na przykład przykazania to jest raz, a druga rzecz, w ogóle zakładają duszę.
Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną chociażby.
To jest w ogóle fenomen, bo tam w Diunie w ogóle tego nie ma. Jakby dusza jest rozumiana jako wnętrze człowieka, że pewna godność człowieka, ale w ogóle to w Diunie nie istnieje, tam się nikt nie liczy jakby z jednostką, to są, będziemy o tym rozmawiać, ale Herbert przekazuje tam, no bo jeżeli Paul Atryda jest głównym bohaterem Diuny, szczególnie pierwszych części, to mamy sytuację taką, że Herbert w swym zamyśle przekazuje, że on wyrósł z kościoła katolickiego, ale doszedł do Zenu, do buddyzmu, przeszedł wszystkie religie, bo on odszedł od katolicyzmu, więc jakby tam jest pewna taka ukryta myśl, gdzie jest odwołanie do tych najstarszych religii. I generalnie Diuna jest bardzo religijną pod tym kątem książką, ale religijną synkretyczną. Więc generalnie, jeżeli przyjąć, że Diuna jest takim topową science fiction lat 60. czy 70., 80., czyli mający wpływ na mentalność wielu ludzi i ma odniesienia w wielu różnych kręgach kulturowych współczesnego świata, to widzimy, że tam u podstaw jest jednak ta biblijność, tak? Czyli wielka narracja, do której Herbert nas też zaprasza.
A być może zaprasza też do poznania różnych tradycji, w tym także tradycji i religii katolickiej, bo te wątki, jak w trakcie kolejnych spotkań będziemy rozmawiać, one będą się mieszały, bo będą i odwołania do protestantyzmu, i do wiary właśnie katolickiej.
Dokładnie tak. Dlatego ja myślę, że Herbert tutaj ukrył pewien taki skrypt, że tak jak on dostanie tą Biblię, Paul Atryda dostaje tą Biblię, tak samo my otrzymujemy ją. I teraz on nam pomaga rozkodować religijne przekazy biblijne, rozkodować, natomiast no, odkryjemy, jak on to rozkodowuje. To jest bardzo ciekawa przygoda.
A taka przygoda przed nami jest. Przez najbliższe tygodnie właśnie będziemy powracać do Diuny i kolejne wątki poruszać i tematy. Zachęcamy oczywiście do lektury. Można się podzielić swoimi przemyśleniami jak najbardziej, kontaktując się ze mną, czy też z księdzem Łukaszem Knosalą, do czego zachęcamy.
Dziś pierwszy odcinek już za nami. Spotykamy się zatem za tydzień. Ja dziękuję za tę rozmowę. Ksiądz Łukasz Knosala, duszpasterz akademicki, był z nami.
Szczęść Boże, dziękuję i pozdrawiam.
Czytamy Diunę, czyli poszukujemy chrześcijańskich wpływów w Diunie Franka Herberta.